Cześć wszystkim, tu ja. Dzisiaj nie będziemy grali w Bombermana, bo mi usunęli. Z- znowu y, grałem sobie w Bombermana, a potem mi usunęli. No, bo, no bo, by, bo byli hakerzy. Okej, ale to jest lepsza gra i musimy uciekać przed tatą. Co jest? Zbugował się tata. A nie. Więcej ich jest. Nie. O cholera. Przepraszam. Okej, możemy po schodach wchodzić. Tu, tu gra, gra jest trzy D. Y, bo możemy chodzić na górę, na dół i tak dalej. Ale... Nie, nie. Jeszcze raz. I w tej grze chodzi o to, że musimy uciec, uciec przed tatą, bo my uciekamy z domu. Szybko! Szybko po schodach. Nie. I niestety nasz tata jest u nas szybszy. I chyba się nie da wchodzić do drzwi w ogóle. To jest w tej grze głupie. No, no nie da się. Nie.
Ta gra jest taka, taka mocna. Ej, no nie grzej im tam.
Cholera, ślepy zaułek, nie. Cofmy się, <laughs> cofmy się. Nie da się, kurde. Okej, teraz idziemy w lewo. To jest kuchnia.
Se przypalimy hot dogi.
Zaraz. Ja, ja zmylę tatę, teraz tędy, szybko. Nie.
Czemu tata tak spierdala? Przecież mali są szybsi.
Y. No.
W ogóle nie szuka nas, tylko wie, gdzie my jesteśmy. Oto nas aż taty.
Szybko do góry.
Bo gramy na multi.
Szybko. Nie.
Ten, tak.
Nie gramy. Co? Dwóch ich jest? To... Okej, widocznie mamy dwóch tatów. No.
Może to była mama, ten duży.
Ale on był zielony.
No, ale to może była mama.
Ale, ale ona była zielona w takim razie. A przecież oni nie chodzą w zielonych. Mama mi mówiła, że teraz jest moda na żółte ubrania.
To cię kłamała.
Ej, tu, tu może być ten zielony. Szybko. Nie! Co on robił? On przez okno wyszedł. Ej, to musimy do tego okna szybciej od niego iść. I potem go zepchnąć z okna. Szybko. To nie jest mama ani tata, to jest wróg. No, zapomniałem wam powiedzieć, że mamy w tej grze wrogów, tak samo jak... Tam jest ten zielony.
Szybko.
Szybko przez okno.
On jest szybszy od taty.
Nisko.
Szybko już. Jest! Udało się!
Ej, no, ale to jest drugi dom.
Na dół, szybko! Szybko!
Pokaż moją dupę.
To są stopy. Szybko! Nie!
Ej, no.
Jeszcze raz. Szybko!
A co to ta mapa, czy ten dom?
To jest mapa, żeby uciec, bo my musimy uciec, bo są... Tu jest taka fabuła, to czy historia, że jest, są święta, jest wigilia, my musimy uciec. Co? Musimy przez rynnę wejść.
No co to jakiś wojskowy kolejny?
To był zielony po prostu.
Nie, wojskowy.
Nie, szybko!
Czemu jesteś na wolnym?
Nie no. Szybko, jeszcze raz. O, to, to spróbujemy, no to, to byliśmy my.
I to było coś zielonego na tej mapie.
Spróbujemy jeszcze dwa razy i potem może skończymy. I spróbuję na, na, naprawić Bombermana, ale nie wiem, czy mi się uda, bo...
Bo zhakowali.
No...
Gdy znajdziemy go, no to mu tak przywalimy, że powie nie kocham cię.
Nie, po co tak? Nie, czerwony, zielony, co jest? Le- lataliśmy! <laughs> Lataliśmy, nie no. Właśnie, no to już jest ostatni raz.
Ostatni raz. No skąd on tam... Ej no, ja, jak go...
Dwóch ich jest.
Jak ich wyrolowaliśmy?
No nie, znowu. Znowu.
Jeszcze raz, do drzwi.
Dobra, szybko. Szybko. O kurde.
Ostatni raz.
Zaraz. Ej.
Co?
Klawiatura mi nie działa. Klawiatura mi nie działa. Ej no. Ej no. No. Kurde. Ech.
Okej, to kończymy i spróbuj.
Dobra, nie, stój. Ja tylko coś wyciągnę. Okej, spróbuję teraz. O, działa. Dobra.
Co zrobiłeś? Wyciągnąłeś internet?
Wtyczkę wyciągnąłem.
Internet.
Nie, to było od klawiatury.
Tyczko od internetu. Ej, no nie.
Szybko przez okno.
Ej, mamy takie, że musimy pójść do rynny.
Kurde. W ogóle ja nie wiem, o co chodzi w tej grze jednak.
W ogóle kiedy on chodzi, no to ma taką dużą pupę. Zobacz.
No.
Do rynny.
Okej. Szybko. Szybko, do rynny.
On się nazywa Zdziszek.
Zaraz! Tu jest piwnica, widziałeś?
Ej, chodźmy, zobaczmy.
Piwni... Chodźmy do piwnicy. Szybko.
Jak tam iść? Jak tam iść?
Może tędy.
Może. Nie. Idzie.
O, teraz go tędy.
Czerwony idzie. Ej! <laughs> On nie wie, gdzie iść. Zaraz, co on zrobił?
O, tędy. No właśnie.
Ja po prostu idę.
Chodźmy do schroniska.
Ej, co jest?
Co to? Co?
Co jest?
Co? Co to jest?
Okej. Chodźmy tędy.
Można...
Okej.
Można się zniżać.
Nie. Tu jest schronisko. To jest laboratorium.
To jest piwnica.
Nie.
O nie.
Oni nie wiedzą, gdzie my jesteśmy. <laughs> Ej. Znowu ślepy zaułek. Schowajmy się gdzieś.
I, i, i my czy...
Schowajmy się.
I zobacz, tutaj jesteśmy.
No widzę.
Takie, my jesteśmy zielonym.
No.
Szkoda, że nie widać zły.
Co to jest? Jakiś znaczek.
To jest farba?
Nie wiem, chyba. Kurde, nie da się. To są przedmioty, które zebraliśmy. Nie. No kurde, dobra, to, to byłoby na tyle w tym odcinku. Cześć wszystkim i, i, i do następnego razu. Następnym razem już będziemy grali w Bombermana, albo ostatnio widziałem taką fajną grę Mega Man. To cześć.